Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Michałek i dzisiaj zagramy w Bedwarsy. Które wybrać, nie wiem. Tu jest taka piękna ruda pani, ale te nie są męskie, tylko solo, solo. Zaczniemy od krótkiego poradniku. Wchodzimy w taki kloc i zbieramy surowce. Jak mamy wystarczającą ilość surowców, kupujemy wełnę i oczywiście stawiamy <clears throat>
Kał. Kał. Kał.
Koza musi być ułożony w baleron. I biegniemy na... O, tu się buduje szuja. Jakiś spocuch. God Bridge. A to cheater! To jakiś cheater jest! No cheater! Długa łęka, bo napadliśmy na cheatera. Glacier zagramy. Sam jestem. O, jest jakaś chopo baba. Ale ta pani ma pupę. <clears throat> Polecam zagrać na Lunarze, bo to na Lunarze tylko spoceńcy grają. <clears throat> Ja gram na Lunarze i widać, jak gram. Więc pobierajcie Lunara i wpadajcie. Oczywiście możecie ze mną zrobić współpracę, bo niedużo osób to zobaczy i się zareklamujecie. Będziecie tacy sławni jak ja. Może kiedyś taki sukces wam się uda osiągnąć. A teraz kupuję dirta, wełnę zieloną, tak zwany żyg. I się budujemy na żółtą parówę. Go bridge. Oj. Go bridge. Przejdziemy o tam o. Jeszcze tyle mostu trzeba nam zbudować. Oczywiście ja nie obudowywuję łóżka, bo spoty nie obudowywują łóżka. Więc kupujemy zapas dirta. I pamiętajcie, by nigdy nie obudowywać łóżka, bo to jest po prostu lamerskie, tak? Tak robią tylko tak zwane pindeczki.
Biegniemy znowu go bridge. Kurde. Nikt się do mnie nie... Oj, o, buduje się! Kazimierz. Bierzemy. Szybko, szybko. Nie to wziąłem! Cheater Cheater! Ja pierdo... Ten ma ADHD. Trzecia ALNK. Ale ma pani pupę. <laughs> Ale masz pupę. No ty. Dziwne, odsunęła się. Mamy odpowiednią ilość materiałów. To weźmiemy, kupujemy wełnę i budujemy się. O, było blisko, ale jednak panuję nad sytuacją. Robię go w brief. Zawsze prewentuję. Go w blisko. O, buduje. A ta spał jaki bambik. <laughs> Bardzo to łatwe. I grzyba. Jest! <laughs> Aż się oplułem. Ale jestem spocony. Rozumiesz to? Kurci? Barbara Krudy. Rozumiesz to, Barbara? <laughs> Ale bambiczek spadł. Nie daj życiu się z nami, napij się, olej smutki żale i baw się doskonale. A będziesz musiał to wymazać. Blurować. A to nie są prawa autorskie?
Oj, buduje się, buduje! Interwencja straszaka. Ja oczywiście jestem dobrym graczem, nie takim jak Bartek, Kuba. Widzieliście to? Widzieliście to? Teraz go biegnę, rozwalę. Doszczętnie go zniszczę. Ja pierduła. Patrzcie, tak się bije, tak się bije na fajcie w ringu. Szkur. Cheater. Och, te cheatery. Speed bridge pionowy, tak zwany. Biegnie. Aaaa! Kur...